Dzień dobry, dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w zespole pałacowym Ostromecko na zlocie pierwszym, tak zwanym przywitaniu wiosny 20 marca 2020 roku z ekipy MKM, czyli Miłośnicy Klasycznej Motoryzacji. Pokażę Wam tutaj mniej więcej, jakie autka dzisiaj przyjechały. Także nie za dużo rozmów podejrzewam, ale za to pokażę Wam, co tu dzisiaj przyjechało. Ten czerwony to jest Opel GT, rocznik 60 któryś, nie pamiętam. Mustang Eleonore, tu kolega właśnie mówił, że ostatnio właśnie udało mu się zdobyć oryginalne soczewkowe od Eleonorki, już ponoć 20 lat nieprodukowane właśnie takie lampy soczewkowe. Jeszcze tu sobie jakąś tam półeczkę dorobił, która jest tutaj. Także już praktycznie projekt jest na ten rok skończony. Bardzo dobrze, gratulacje. Piękna korweta C4. Toyota Avalon na rynek amerykański, czyli jakby to powiedzieć chyba któraś z wersji Lexusa GS, która była na rynek europejski. No to wiadomo, Pontiaczek. Kolejny Pontiaczek. Jaguar i chyba też Pontiac, ale GTA to jest chyba jakiś... Taki jest Pontiac Trans Am. Idziemy dalej. No oczywiście się nie obejdzie bez wskazań tutaj na maluszki. Powiem szczerze, nic nie widzę na ekranie, czy widać to, co pokazuję, czy nie, ale maluszki tutaj prezentują się bardzo ładnie. Widzę, mamy nawet tutaj z tym czerwonym identyczne kołpaczki bisowskie. Także pięknie. No i mamy tutaj kolejne motoryzacyjne wynalazki. W201.
Golf jedynka. Że ja jeszcze dzieckiem byłem, to pamiętam, to takie jeszcze jeździły, a teraz to już tego nie ma, to jest takie wyginięte, nie? Zobacz, jaki piękny fiacik, nie? Ale dużo jest
Volkswagen Karmann Ghia.
Fiatów, nie? I maluchów.
Tu jest jakiś piękny Rolls Royce. Nie wiem, czy to nie jest Silver Cloud, ale się nie będę wymądrzał, bo nie wiem. Wydaje mi się, że to jest ten... Chyba ten, co nim Clarkson do basenu wjechał. Tutaj mamy Porsche Boxstera z tak zwanymi światłami, jak mówiącymi jako jajecznica, czy coś takiego. Teraz one wracają do łask, bardzo drożeją teraz te samochody, bo ludziom się przypomniało, że ten samochód ma już 26 lat i może być rejestrowany jako zabytek.
Ale tym byś pojechał, nie?
No i tak jakby przeżywają te właśnie Boxstery czy Carrery 911. To jest bodajże model 996. To przeżywają taką jakby drugą młodość, bo wcześniej one były bardzo tanie, a teraz są coraz droższe. Tutaj coś bardzo interesującego, Ford. To pierwsze to auto na zlocie, nigdy go wcześniej nie było. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale jest bardzo interesujący samochód. Nie jest do końca zrobiony, ale chyba on właśnie taki ma być. Styl lekko taki rost. No i pinstriping tutaj widoczny ładnie. Proszę bardzo. Bardzo interesujący. A, to na pewno ma taki być. Już widać po tym, co jest tutaj z tyłu na tylnej półce.
Co to jest za maszyna, ty?
Ale to musi być stare.
A tu jest tak to paliwko, to wszystko tego.
Tu mamy tego Chevroleta Impala, rocznik 59. Chyba, jeżeli chodzi o tył, to najpiękniejsza Impala. To wciąż nie wiem, co to jest. O, W123. Oj, piękny kolor, jeny. Taka ciemna oliwka, butelka, o, no coś pięknego. O, ładna polówka, Audica. No, <laughs> i tutaj ciapak, znaczy nie ciapak, tylko no taka krówka. Volkswagen Polo też już jest tego bardzo mało poszukiwany samochód wśród kolekcjonerów. Trabancik, Maluszek.
A tutaj mamy ładnego Poloneza. Poloneza na ciekawych felgach. Volvo V40? No okej. <laughs> Ciekawe. Trabancik. Nawet wiem kogo. O, tutaj, tu naszego <laughs> kolegi też, Maluszek. O, tu jest piękny też właśnie. Bardzo fajny kolor jest tego maluszka. Nie wiem dokładnie jaki to jest numer, ale tu widzę ktoś w złym miejscu sobie przykleił. Niestety znaczek, on powinien być tu. Tu powinien być. Może być nawet przyklejony i tu widać, że jest krzywo, bo ktoś się nie postarał. No ale trudno się mówi. Tu jest właśnie ciekawy też projekt. Eleganta. Widać, że ładnie odrestaurowany samochód. No, tu jest wiadomy chyba egzemplarz. Kiedyś należał do mojego kumpla, teraz jakaś pani go kupiła. Ten jest też piękny tutaj. Maluszek, on był wtedy na zlocie w Inowrocławiu w zeszłym roku. No jest przepiękny kolor. To pamiętam, był dla mnie numer jeden tamtego zlotu wtedy, ten maluszek. Najbardziej taki charakterystyczny. Nie było drugiego takiego. No i tutaj mamy kolejne ładne maluszki. Ten jest bardzo też ciekawy. Fajne ma te kołpaki, ta walizka tutaj. Wszystko tak fajnie zrobione. Ja niestety o swojej walizce zapomniałem. Jakoś tak się dzisiaj nie postarałem, nie miałem czasu po prostu. Musiałem szybciutko tylko wyjechać z garażu i jechać na zlot. Także nawet praktycznie... O! I znowu ten właśnie bardzo ciekawy kolor maluszka. No ale wychodzi na to, że w moim kolorze to też jest jedyny taki maluszek dzisiaj. Chociaż z tego co wiem, to u mnie w mieście są takie maluszki dwa w tym kolorze co ja mam. No i piękne. Dajże W111 albo W112. Ciężko powiedzieć, nie? Aż tak się nie znam, one się mocno nie różnią, te autka. Ale jest piękny tutaj. To jest oczywiście wcześniejsza wersja tego W123. A tutaj to są lata 60. Piękne. No, także moi drodzy, to będzie z mojej strony tyle. Żegnam się z Państwem z pałacu w Ostromecku. Także wszystkiego dobrego. No i zapraszam też wszystkich innych na zloty. Bawcie się dobrze. Hej, hej. Jestem na stacji i zobaczcie, co stoi na stacji. Fiat 127 900. Niesamowite. Wow. Już od lat nie widziałem takiego autka. Tu jakieś kołpaki FSM-owskie. FSO w sensie. Nie FSM-owskie. Felgi chyba to są od PiSa. No niesamowite.
Fiat 127. Taka mała ciekawostka po drodze. <laughs>